Ojej. No.
Jak się czujesz?
Niedobrze. Czuję się bardzo grubo w tych spodniach, jakby jak słup.
Jedną rzecz, którą bym tutaj zmieniła, jeżeli chodzi o te spodnie, to na pewno bym je podwinęła, żeby były troszkę krótsze.
<laughs> Inaczej się czuję. I niezbyt dobrze.
No powiem ci, że wyglądasz bardzo y, kobieco. Y, rzeczywiście jakby masz y, piękne biodra i przy tego typu spodniach widać je bardziej, są bardziej podkreślone. Ale widzisz, ta bluzka, którą sobie tak ładnie zawiązałaś, y, przy tego typu wiązaniach dobrze jest nie wywiązywać sobie kokardki, tylko na przykład zostawiać sobie te taśmy puszczone, to wtedy daje tak.
Mhm. Mhm.
też efekt mhm. wysmuklenia sylwetki. Nie będę z uporem maniaka cały czas y, proponować ci spodni, ale pozwolisz, że zrobię to jeszcze raz i zmierzymy inny fason spodni. Dzwony.
Super. Jak najbardziej super.
Super. No i widzisz, specjalnie dla ciebie świecąca klamerka. <laughs>
Super. Bardzo mi się podobają te spodnie.
A do nich chciałabym ci zaproponować y, stonowaną czarno-granatową górę, która będzie dopasowana i tutaj ładnie ci podkreśli sylwetkę.
Bardzo ładne. Modne dzwony w tym sezonie, modne falbanki. Super, podoba mi się bardzo jak na razie, ale zobaczymy, jak to będzie w lustrze wyglądało. Wow. Tak, to mi się podoba. Bo czuję się bardzo dobrze w tym. Teraz widzę lata siedemdziesiąte z połączeniem z osiemdziesiątymi, jak najbardziej na czasie.
Znawca mody, proszę. <laughs> To bardzo miło słyszeć, no.
Yy, super się czuję.
A ty uważasz, że to jest stylizacja na wyjście na imprezę urodzinową, czy...
Yy, jak się przebierałam, to myślałam, że nie, ale teraz jak zobaczyłam się w lustrze, to tak, jak najbardziej poszłabym na imprezę w takiej stylizacji.